Niech będzie błogosławiony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, bracia i siostry. To kolejny film już na kanale. A pamiętacie Matkę Teresę? Ja mam książkę Matka Teresa. Notatki, przemówienia, modlitwy. A, I chciałbym wam przeczytać z tej książki bardzo, ale to bardzo ważne treści. Jedna z tych treści to płomień miłości. A, bo wiecie, że jedno zdanie jest najważniejsze w całej Biblii. Jedno zdanie jest najważniejsze, najpiękniejsze. Bóg jest miłością. I tutaj w tej książce Matki Teresy <clears throat> jest treść płomień miłości. Miłość, aby przetrwała, musi się karmić ofiarami. Słowa Jezusa: miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Powinni być dla nas światłem, ale i płomieniem wypełniającym nasz egoizm. Miłość powinna być tak samo naturalna jak życie i oddychanie. Święta Tereska mówiła: kiedy postępuję i myślę z miłością, czuję, że to Jezus działa przeze mnie. Im głębsza jest moja jedność z Nim, tym większa jest moja miłość do tych, którzy żyją w Karmelu. I słuchajcie, miłość. Bóg jest miłością. Miłość jest potężna, tak? Bo Bóg jest potężny, Bóg jest silny. Nasz Bóg jest silny, nasz Bóg jest potężny. Miłość. Jedno słowo, a tak wiele znaczy. Jedno słowo, a ratujesz życie człowieka. Jedno słowo, jedno uczucie, które jest w całym wszechświecie. Kochajcie siebie nawzajem. Wypełniajcie wolę Boga Ojca. I teraz przejdziemy <clears throat> do narzędzia Chrystusa.
My oddajemy nasze dłonie, oczy i serca do dyspozycji Chrystusa, aby On działał przez nas. Proszę was, nie bójcie się, aby Jezus Chrystus działał przez was. Niech On działa przez was. Niech On działa przez nas. Nie bójmy się tego. Nie bójmy się. Dobroć i zrozumienie. Nigdy się nie dowiemy, ile dobra może przynieść zwycze, zwykły uśmiech. Mówimy, że nasz Bóg jest dobry, łagodny i wyrozumiały. Czy jesteśmy tego dowodem? Czy ludzie cierpiący mogą w nas do, dostrzec tę dobroć, wybaczenie, zrozumienie? Oby nikt, kto przychodzi do Ciebie, nie odszedł, nie stając się lepszym i szczęśliwszym. Wszyscy powinni dostrzegać dobroć na Twej twarzy, w Twych oczach, w Twym uśmiechu. I tak, to jest prawda. Jeżeli ktoś jest wokół nas, to powinniśmy się starać, aby ktoś w nas dostrzegł tą dobroć, tą miłość, tą łagodność, tą wrażliwość. Ja jestem człowiekiem wrażliwym, uczuciowym, czułym i <clears throat> ktoś mi kiedyś powiedział, że nie powinienem taki być, bo jestem mężczyzną. Słucham? Słucham? <laughs> Wrażliwy, uczuciowy i czuły mężczyzna to prawdziwy mężczyzna. To są cechy prawdziwego mężczyzny. Myśleć o innych. Powinniśmy myśleć o innych. Nie powinniśmy myśleć o sobie, lecz o innych. Powinniśmy żyć dla innych. Żyć dla Jezusa i dla innych. W slumsach jesteśmy światłem i dobrocią Boga. Przewidywanie jest początkiem świętości. Jeśli uczycie się sztuki przewidywania, będziecie się coraz bardziej upodabniać do Chrystusa, bo Jego serce było słodkie i zawsze myślało o innych. Jeśli nasze powołanie ma być piękne, musi być wypełnione troską o innych. Jezus wszędzie czynił dobro. To, co zrobiła Maryja w Kanie, było właśnie myśleniem o potrzebach innych i mówieniem o, o tym Jezusowi.
Jak wielu dzisiaj z nas myśli tylko o sobie. Ja nie chcę oceniać, nie chcę osądzać, ale powinniśmy naśladować Chrystusa. Powinniśmy naśladować i stawać się podobnym do Jezusa. Powinniśmy naśladować i stawać się podobnym do Maryi. Ja mam teraz w swoim życiu taki czas, w którym chcę się stać, stawać podobnym do Maryi i ją naśladować. Amen.